I wanted to ask about the translation of the title of your latest uh, stories.
Chciałem spytać o tłumaczenie tytułu nowego zbioru pańskich opowiadań.
The, in English it's called Among Friends, Between mm-hmm. Friends, Between Friends.
Yes.
In Polish the title is Wśród Swoich, which is friends and swoich is a completely different uh, word.
Po angielsku brzmi on Between Friends, a po polsku Wśród swoich. Friends i swoi to słowa o zupełnie różnym znaczeniu.
Um, how would you uh, translate uh, the title of this book?
Jak pan by przetłumaczył tytuł tej książki?
Well, I think the Polish translation is better than the English translation because the Hebrew word chaver means friend, comrade, and member.
Uważam, że polskie tłumaczenie jest lepsze niż angielskie, bo hebrajskie słowo hawyl oznacza przyjaciel, kamrat, członek.
So it's a very ironic title.
Zatem tytuł jest bardzo ironiczny. Między przyjaciółmi, między kamratami, między członkami wspólnoty.
Between friends, between comrades, between members. It could mean any one of the three. It's an ambiguous title in Hebrew, and I think the Polish title in this respect carries some of the ambivalence of the Hebrew title.
Każde z tych trzech znaczeń pasuje. Tytuł hebrajski jest niejednoznaczny. Polski zawiera w sobie tę niepewność.
Swój, member, uh, uh, one of our own,
Swój to jeden z nas. To może oznaczać członek
Yes.
uh, it means uh, member of a um, religion
wspólnoty religijnej albo kibucu. Co to oznacza w tym wypadku?
Mm-hmm.
or a kibbutz.
Yes.
What, uh, what does it mean?
Well, it means belonging.
Przynależeć.
But belonging can be emotional and can be technical, can be essential, and can be just formal.
Ale przynależność może być sprawą emocji albo stwierdzeniem faktu. Może być sprawą najważniejszą albo tylko formalnością.
And the title of my book is deliberately ambivalent about this belonging.
I tytuł tej książki specjalnie jest taki niejednoznaczny.
And I don't think Judaism is a religion.
Ja nie uważam, że judaizm jest religią.
I think Judaism is a civilization.
To
Uh-huh.
I'm a secular Jew.
cywilizacja.
I don't go to the synagogue.
Jestem Żydem świeckim. Nie chodzę do synagogi, nie wierzę w Boga.
I don't believe in God. I believe in Jewish civilization because of the Hebrew language and because of the books.
Moją żydowską ojczyzną jest język i książki.
Mm-hmm.
My Jewish homeland are the books.
Tysiące lat pisania tekstów, interpretacji tych tekstów, reinterpretacji tych tekstów.
Thousands of thousands of years of texts, interpretation of those texts, counter-interpretations of those texts, reinterpretations of those texts, those texts.
Mm-hmm.
So I live surrounded by texts, not by angels and demons and gods.
Żyję otoczony tekstami, nie aniołami, diabłami czy duchami.
I think Israel must be a fantastic country to be a writer in it, because Jews uh, think books are so important and words are so important in, in
Izrael musi być wspaniałym krajem dla pisarza, skoro dla Żydów książki mają tak ogromne znaczenie.
Israel is very exciting for writers, not only because Jews and words belong with each other, coupled with each other for thousands of years, but also because Israel is like one big open-air seminary.
Izrael jest ekscytujący dla pisarzy nie tylko dlatego, że Żydzi i słowa są parą od tysięcy lat, ale też dlatego, że Izrael jest jak jedno wielkie seminarium.
We are a nation of eight million citizens, eight million prime ministers, eight million prophets and
Każdy z nas ma receptę na zbawienie. Jesteśmy narodem złożonym z ośmiu milionów mieszkańców,
Mm-hmm.
messiahs.
ośmiu milionów ministrów, proroków i mesjaszy.
Everyone has the formula for redemption.
And soldiers.
I żołnierzy.
And soldiers. So.
I żołnierzy.
But the soldiers also argue and debate.
Ale oni również kłócą się i debatują.
So even the army is like a street seminary where people argue and debate.
Nawet armia jest niczym seminarium.
This is very exciting for writers, for novelists, for storytellers, because so much is happening.
To bardzo ekscytujące dla pisarzy, autorów powieści i opowiadań, bo dużo się u nas dzieje. Każde zdanie zasłyszane gdzieś na przystanku w Tel Awiwie może być elektryzujące i może stać się powodem do wielkiej dyskusji.
Every line by a bus stop in Tel Aviv or in Jerusalem can catch a spark and turn into a street Seminary between total strangers, debating about politics and religion and history and morality.
Obcy ludzie zaczynają debatować o historii, religii, polityce, moralności.
But debating soldiers, that doesn't sound very safe.
Debatujący żołnierze to nie brzmi dobrze.
Shouldn't they be focused on something else?
Czy nie powinni skupić się na czymś innym?
Well, we have debating soldiers, and I can assure you that debating soldiers are better soldiers than human automats.
Cóż, my mamy żołnierzy debatujących i mogę panią zapewnić, że tacy są lepsi niż te ludzkie automaty.
It sounds like describing of Polish in some part.
To brzmi, jakby pan mówił o Polakach.
Mm-hmm.
Well, we are rela- related to each other.
Jesteśmy spokrewnieni od tysiąca lat, więc są podobieństwa.
We have been married for one thousand years, so there are some similarities.
But in Poland, the army is not compulsory.
Ale w Polsce służba wojskowa nie jest obowiązkiem.
Yes, in Israel it is compulsory, but it is a very anarchistic army.
W Izraelu jest obowiązkowa, ale to jest bardzo anarchistyczna armia.
Soldiers argue with their commanders very often.
Żołnierze kłócą się ze swoimi dowódcami bardzo często.
They disagree. They have their own ideas.
Są różnice zdań, mają własne pomysły.
So the army operates, of course, there is discipline and there are ranks and there are uniforms, but the army operates also like a club of arguments.
Oczywiście są reguły, lecz armia również działa na zasadzie klubu kłócących się.
Mm-hmm.
But I think it's terrible to live in the country, in the place where people all the time uh, are scared.
Izrael to musi być miejsce, gdzie ludzie żyją w ciągłym strachu.
They are not scared all the time, you are wrong.
Jest pan w błędzie.
Their life, everyday life, is very normal.
Nasze życie jest normalne. Tel Awiw jest energetycznym miastem.
Tel Aviv is a vivacious city where at four o'clock in the morning you can walk in the downtown and all the cafes are open and all the restaurants are open and all the bars are open and people are hedonistic, materialistic, noisy, passionate, warm-hearted.
Kiedy się spaceruje o czwartej rano, wszystkie kafejki, restauracje i bary są otwarte. Ludzie są hedonistami, lubią się bawić. Nie żyjemy w strachu, to nieprawdziwy obraz stworzony przez media.
People are not scared all the time. It's a false image of the media.
In Poland, the young people, they don't want to join the army.
W Polsce młodzi ludzie nie chcą wstępować
Yeah.
Uh, they don't maybe feel uh, patriotism, or they don't feel that the army can change the world and as a solution.
do armii, nie wierzą, że armia może coś zmienić, że jest dobrym rozwiązaniem. Co pan o tym myśli?
Uh, what's, what's your feeling about that?
I don't think the army can change the world. I think the army is a necessity.
Nie uważam, że armia może zmienić świat.
Israel is surrounded by enemies who openly say that Israel should be thrown into the sea.
Wojsko to konieczność. Izrael jest otoczony wrogami, którzy otwarcie mówią, że powinien być wrzucony do morza.
So we need an army. It's not a pleasure. It's not a solution.
Armia to środek prewencyjny, którego nie da się uniknąć, jak policja.
It's just a, an unavoidable precaution, like a police.
Mm-hmm.
Nie lubicie policji, ale ją macie.
You don't like the police, but you have a police.
Yeah, sure. Uh, you're a father also.
Mm-hmm.
Uh, I wanted to ask you, what kind of fairy tales do uh, parents and grandparents read to their children in Israel?
Jakie bajki czyta się dzieciom w Izraelu? Słabo znamy tę literaturę.
Because it's a part of literature we don't know very well in
My czytamy raczej bajki niemieckie.
Yes.
Poland. We used to the German and uh, fairy tales.
Yes. Yes. No, we tell a lot of Jewish fairy tales, traditional Jewish fairy tales.
Mamy tradycyjne bajki izraelskie, często dotyczące naszych przodków z diaspory.
And many of those fairy tales are about our ancestors and our sages in the diaspora.
Mm-hmm.
Many of the fairy tales are about Israeli life.
Wiele bajek opowiada o życiu w Izraelu.
Many of the fairy tales are about kibbutz.
Wiele bajek opowiada o kibucach, o początkach państwa Izrael, kiedy wszystko zaczęło się od małej grupy szalonych pionierów.
Many of the fairy tales are about the early days of Israel when the whole thing began with a small group of crazy Pioneers.
Mm-hmm.
Maybe someday some stories of Amos Oz will be traditional Israeli fairy tales.
Może pewnego dnia niektóre powieści Amosa Oza staną się tradycyjnymi baśniami izraelskimi.
This is not for me to tell, but
O tym nie ja będę decydować, ale...
Have you written any books for young children?
Czy napisał pan bajki dla dzieci?
yes, I have written three books for young children, and they are very popular in Israel and abroad.
Tak, napisałem trzy książki dla małych dzieci. Są bardzo popularne w Izraelu i za granicą.
I have to do my homework.
Muszę lepiej odrobić pracę domową.
So we,
Yes, they exist in Polish, you can read them.
Tak, one były tłumaczone na polski.
so we wish you that, and thank you for this.
Życzymy panu tego i dziękujemy za wizytę.
Thank you for having me.
Dziękuję za zaproszenie.
Thank you very much.